Jestem po premierze mojego najnowszego albumu Wojny i Noce. Właśnie rozpoczęliśmy trasę koncertową Wojny i Noce Tour. Zagraliśmy już w Krakowie i w Szczecinie, przed nami jeszcze kilka miast. No ale w szczególności chcę zaprosić na finał trasy, na Torwarze. Będzie to koncert, na którym wystąpią goście, na którym będą niespodzianki, więc no, jestem bardzo podekscytowana i oczywiście wszystkie koncerty są dla mnie bardzo ważne na tej trasie, ale ten koncert zamykający finał trasy jest taką, powiedzmy, wisienką na torcie, jeśli mogę to tak nazwać. Bilety są w sprzedaży, więc zapraszam serdecznie. To jest ogromna radość wrócić na scenę. U mnie lato było bardzo intensywne, bo musiałam pogodzić występ w dwóch orkiestrach męskiego grania ze swoimi koncertami, co nie było naprawdę łatwe, bo jeszcze nowa orkiestra wymagała intensywnych prób i tworzenia tego materiału, ale na szczęście miałam wspaniałych muzyków grających w orkiestrze, kolegów, oczywiście Dawida i Vito, więc bardzo się cieszę, że mogliśmy to razem robić i to mi też bardzo ułatwiło zadanie. Ja już myślę o wiośnie, o jesieni, także planujemy wszystko, ale na razie skupiamy się na tej trasie, która trwa. Są jeszcze bilety na poszczególne miasta, także zapraszam serdecznie. Oczywiście gramy z zachowaniem wszelkich obostrzeń i zasad, także naprawdę można się spokojnie wybrać, jest okej, jest bezpiecznie i nie trzeba się martwić, że koncert będzie odwołany, bo no, przynajmniej nic nie wskazuje na to, żebyśmy mieli zostać zamknięci. Za to jestem bardzo wdzięczna.